Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonać beton architektoniczny z czarnymi fugami. Grunt strzepny mamy już nałożony, zostawiamy go teraz do pełnego wyschnięcia. Pamiętajcie o tym, żeby beton nakładać tylko na grubość ziarna i wzdłuż linii, wzdłuż taśmy. Pamiętajcie o tym, żeby lakier nałożyć równomiernie, starannie, nie porobić zacieków. Powierzchnia betonu zabezpieczona dwiema cienkimi warstwami lakieru jest już całkiem sucha. Jest ona teraz odporna na zmywanie lekkim detergentem. Jak widzieliście na tym filmie, aplikacja betonu z czarną fugą nie jest ani trudna, ani skomplikowana, także zachęcam każdego do działania.